Już mam dość. No i płaci mama.
Troszeczkę.
Płaci. Idziemy już.
Gdzie?
Nie wiem dalej. Dopiero trzy sklepy pana mi się pieniążki kończą. Trzeba widać dzwonić po jaką zaliczkę gdzie, żeby na konto to przesłał. Bo nic z tego nie będzie. Tu widzę, że jeszcze przed nami chyba za 60 sklepów. Stanąłem na fajkę. Się przewietrzyć. <laughs> Odparować. Patrz to, jaki tu gościu jest. Gotowy prawie. <laughs> Ładnie stoi. Jezus, jaki czerwony. Chyba od słonka. Później firmówkę będę robił. Bo nagram coś. Zrobiłem panu tego szkuta. <laughs> Ruka czasem pod spodem. Nie nagrywałem, bo się spieszyłem. Jeszcze mi płynu brakło. Do odpowietrzenia. <clears throat> Żnę na stację, żeby na rano było. Rano się odpowietrzy i będzie git. Ale to już idzie na złom. Już koniec. Podratowałem dzisiaj, bo tak na szybko nic nie kupię. Wita o co chodzi. Dzwoniłem o takiego busika fajnego. Nie będę mówił marki. Nie będę reklamował, nie? Na O i na R, nie? Wita o co chodzi. To takie w modzie teraz co są. No i tu niedaleko był mnie. <clears throat> Chłop nawet zdjęcia wysłał. Fajny, utrzymany. By my się jak szlachta wozili, nie? Naklejki już by się nało i by było <clears throat> jak trzeba. Pokleiliby my. Mówię tego ten, nie? Bo mam do Krakowa jechać, mój podjadę po drodze. Dobra, nie? No ja mówię od razu, żebyś... Ja nie jestem, mówię, w ciemię bity, żebyś mnie kitu tu nie wciskał, nie? Mów mi prawdę, nie? A mówi, pyta się, do czego ten samochód będzie używany, nie? Mówię, no firmówka, nie? Brygadówka, nie? Na budowę. Wesoła budowlanka. Jakżem powiedział, no wesoła budowlanka, to się chłop rozłączył i próbuje dzwonić jeszcze raz do niego, a on mnie chyba zablokował. Nie wiem, o co chodzi. Całą się tak mnie boi, przecież ja jestem taki wesoły. Może pewnie jakiegoś kuta miał, wita? <laughs> Albo jakieś coś tam, jakoś była wada, nie? Bo to troszkę było tak dwa klocki taniej z rynkowo cena, nie? Mówię, może komu się spieszy, a on pewnie jaką wada ukryte miał i bał się, żebym przyjechał, bo ja mu dupę wita, o co chodzi, nie? Ja bym zaraz prawdę powiedział, co on mi wciskał. Gdzie on się chłop rozłączył <laughs> i mnie chyba zablokował, bo jest koniec, nie da się połączyć do niego.
No i zrobiłem ten przewodzik. Miałem akurat z lodówki taki, wita, bo tam nie można dostać. <laughs> No trzeba się ratować, nie? I założyłem i jest git, szczelnie. Przetarł się tam z tyłu. Ale to już jeszcze, ja to już pomału sobie będę coś patrzył, wita. Kupimy coś, żeby się wozić jak należy. Nie? Grube budowy się bierze, no to trzeba się wozić. Ale przyda się takie większe. Półeczki się z OSB porobi, wita, o co chodzi. Narzędzia. Dobrego wieczoru już, ne? Kupię płyn na rano. Jutro się widzimy, jutro jest fajny dzień, bo jest robota, nie? <laughs> Hej!